Cześć, witam Was ponownie. Przejechałem na inny kawałek pola. A może tutaj zrobię doświadczenie polowe. Górę opieprzę. Górę opieprzę gruberem. Tu muszę powoli, bo jest łupek. No ale bez przesady. Parę śrub wziąłem ze sobą. No i zobaczcie, byłem tam dosłownie jak tamten lasek. Ile to jest? 500 metrów? 700? No i tutaj nie padało. <laughs> No żeż ty kurde twoja była, no. Tu muszę trochę płycej. Bo tu naprawdę jest łupek. Nawet go dosyć ostro pługiem wyciągałem. Tu sobie dosypałem ziemię, jak buraki miałem posiane. Wjechałem te buraki, przysypałem je. Mówię, a pal licho. Ziemia za darmo, mówię, tylko tyle, co ją wywieźć tutaj i rozplanować. No i automatycznie trochę mi ten dół znikł. Automatycznie mi trochę ten dół znikł. O, pokazuje, że tu się mocno zazębia. Zjeżdżamy z łupka. No, na B4 można jechać. Akurat ścieżkę będę miał tak pomiędzy kołami, śmiesznie. Może dlatego, że pierwszy przejazd bez nawigacji, bo już sam nie wiem, gdzie będzie orkowo, gdzie będzie bezorkowo. No ale zobaczymy tutaj tą górę. Złapiemy tą wodę tymi kopczykami, zobaczymy, co to wniesie. Od sąsiada Sylwka, jak będzie lecieć woda, to może się przeleje do Krisa Rolnika i tak. I może zostanie na górze. Patrzyłem akurat, jak tam też był system bezorkowy. Tam na tym kawałku, co się mocno ślizgałem. Też broną aktywną sieją. No i to przeszło jakoś. Też mówi, że słomy było od niemiara. Myślę, że to się uda. To się rozciągnie, to to, to tamto i będzie gitara. No. Jeszcze jeden do rogu. Wyznaczyć B, wyznaczyć. Jeszcze jeden tutaj do rogu przejedziemy, zobaczymy. No, całkiem inaczej, no. Ale Chrisu ryje. Przejdę sobie na B, bo jest łatwiej, mi przynajmniej. Tu moją ścieżkę jeszcze widać. O. O. A już są ledziochy. Dobra, to już ten róg jest przerusztowany też wcześniej.
Można z trójki atakować, tylko za ścieżką. Żebym sobie to zrobił. B4. O, i takie też uślizg jest. No, delikatny. No nie taki delikatny. Tu też są takie miejsca, że ta woda stała. Tu będzie ciężko i twardo, dlatego że tutaj <clears throat> jak ta ropa jeździła, no to tam nie było niby bardzo mokro, ale też nie było sucho. Też nie było sucho i może tutaj też wartałoby tym gruberem ryć ile się da, wiecie. Wolniej, ale głębiej, żeby tam to przerwać wszystko, tą ziemię zagęszczoną trochę rozluźnić pod spodem. Bo naprawdę taki kombajn, no to on tam 20 chyba ton sam waży, 20 bierze. Tak mi się wydaje przynajmniej. No niech waży 15. Około tam 20 czy 18 ton do zbiornika to 35 ton jeździ po polu, no. Może nie, no nie zawsze, no bo ten zbiornik musi napełnić, ale musi. To jeszcze sobie pojedziemy ze skosa jedną ścieżkę i zaraz sobie tutaj prostą zrobimy. O. Tu słychać, jak normalnie szoruje po łupku. Pługiem to bym tego wyciągnął nogą. O, tu już będzie prosto. To jest... Ach. Już. I już się Chrisu najechał. Tarararara. A to przy okazji zobaczycie. Fajnie, mięciutko, zobaczcie, ziemia zwapnowana, jak nie jest mokro. Się rozsypuje, przyjdzie deszcz. W tle znowu Świdnica, czyli jesteśmy na tym kawałku. Moja skrzynka uległa uszkodzeniu, ale jeden zawias jeszcze się trzyma. No i trafił łupeczka. I już po zabawie. O, akurat jeszcze telefon dzwoni. Hop. Śrubeczkę na razie tu, potem ją do obciążnika. Przynajmniej tą jedną. Teraz dupa, bo chyba mam tylko same dziesiątki.
A przydałaby się dwunastka tutaj. Mogłem sobie coś wziąć więcej. Dobra, śrubokręcik. Śrubokręcić Chrisu i do skrzynki zaglądamy. Kto tam dzwonił? Z domu dzwonią. A co tam z domu? Chcą od Chrisa rolnika. Mam jakąś dwunastkę jeszcze? O, a to też dycha. Wyleci. Wydawało mi się, że mam więcej tych dwunastek. To jest dwunastka, ale krótka. No dobra. Lepsza krótka dwunastka niż długa dycha chyba. No zobaczymy no. Porwie to weźmiemy, wsadzimy tą. Miała być skrzynka tam, ale no nie jest skrzynka tam. On wejdzie tam, na pewno mu. Pokażcie. No, prawie, że po całości będzie. Tyryryryry. O, dobra, może nie wyleci. Wyszła? No nie wyszła. Dobra, pal 6. Zgubi się, urwie, no to damy dychę. Dłuższą. Będzie pod innym kątem. A, widzicie? Ha, ha, ha. Się rolnik zagadał, ciapa. Co ja tu mam w tej skrzynce? Jeden motek, drugi mokiet, śrubokręt do wybijania. Trochę kostki, trochę obciążników z 80 na dole jest krawężnik i dwa obciążniki zapasowe z Lambo. Ta konstrukcja waży 300 kg, czy ważyła bez tego krawężnika? No to może teraz tam 350 waży. O, dobra. Gdzie on se tam piknął? Gdzieś tu. Tu jeszcze jechał. Spróbujemy sobie to wolniejszym biegiem. Ja wiem, że do góry, misiu. A! Mówiłem, że kamienie są. Mówicie, że łącznik źle. A taśta ja nie... Powiem wam, że bez różnicy, tak dla mnie, nie wiem. Ja go wkładam tam, bo tam jest mało miejsca, jak on będzie w drugą stronę, to go skrzywię do jakiejś Lambo przy pługu. Pstryk do góry, gdzieś tam pług, coś tam, coś tam. Buch skrzywiony w zagonówce. Oczywiście mówię o pługu zagonowym. Przepraszam was na moment. Tak? Halo? Halo? No co? Nie, a w życiu co ty?
No to jedź, dobra, pa. Nie. No, jestem ponownie. Ej, Krysu, dobra, już tego rogu to może tyle nie rób. No i tak se skrzywiłem łącznik w Lambo, ale Piotruś mi załatwił tam nowym, mówię, że udało się gdzieś to tam. To już było na początku, jak tylko był nowiutki traktor i od razu byk. No i teraz jedziemy po mojej ścieżce, jedziemy. No i po niej trzeba teraz pojechać. I to tak będzie inaczej? Nie będzie inaczej. Jak pojedziemy po mojej ścieżce, to będzie prosta, bo prosta jest przeniesiona z dołu. A to jest druga ścieżka, która rzekomo była prosta. No i dlatego ten łącznik mam inaczej, bo tam nie ma miejsca, żeby on był od góry. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo ona tak go ciągnie, no to tam ma więcej luzu. Ja sobie to miałem plazmą wypalić, ale wiecie, że ile ja miałem sobie rzeczy zrobić, no. Głębosza sobie miałem zrobić, to miałem zrobić, tamto miałem zrobić. No i teraz sobie pojedziemy tą prostą. Nawet ona się kuźwa powiela wam, tyle wam powiem. Czyli Chrisu to całkiem źle nie usiał. W tym roku mam głupi pomysł. Teraz przymknę. W tym roku mam głupi pomysł. Tutaj trochę skręć. A to jest prosta, wiecie, stamtąd wzięta. Ja bym się powzorował na tej. Ja bym ją sobie wystrzelił, że ja jadę po linii prostej. Żeby potem mniej więcej, jakbym chciał coś przełożyć, żeby mi pasowało do pługa. Dobra, tu już kamieni nie ma. Zobaczcie, no takie 22 centymetry to on leci lekko, bo on się teraz porusza w warstwie, która zawsze gdzieś była, wiecie, ruszana, tak? O! Co tam razem strzeliło? O! No i znowu moja, tylko było pik. Albo zgubiłem śrubę, albo... <laughs> Haha. No dobra. Nie ma wyjścia. Trzeba wrzucić tą dychę i już. No jest to takie, wiecie, no zabezpieczenie. Jak są kamienie, to jest lipa, tak? Lipa straszna. Ale to też nie jest jakaś tam fest konstrukcja, żeby ryć aż na tak głęboko. A najprawdopodobniej moja śruba to chyba się albo się ścięła.
A, ścięło ją. Hop, hop. Hop. Trzymaj się, Chrisu. Na jednej nóżce, na jednej wypadła. Nie ma. Dobra, no damy tą dziesiątkę. Szkoda, że nie ma nakrętki, bo może się wysuwać Franca. No dobra, tak jak to dziesiątka, dodamy ją od tej strony. Choć nie ma to wielkiego znaczenia. Przydałaby się jakaś nakrętka, nawet nakręcić i wyszło gładko. Także jutro poniedziałek. Trzeba do sklepu sobie obskoczyć i tu robiłem wtedy te testy maraton. Tu i tam. Sztaglało. O trzeciej mówię nie, nie zjeżdżam. Dobra, cofniemy się kawałek. Tu i tak była ścieżka ryta. A tu akurat się poruszałem po tym samym śladzie. On pokazuje tu inaczej prosto. Tu jeszcze się właśnie zdarzy ten łupek. Tu się jeszcze zdarzy ten łupek. Aktualna temperatura godzina 12. 1,1 metra skręć. Czy ja bym się pomylił z tą ścieżką, że ona była prosto? Na pewno nie. To już była moja prosta chyba. Ale zrobimy inny numer. A co tam? Wykorzystamy nawigację. Bo on tam będzie przeskakiwał. Zaraz zobaczymy, gdzie była prosta. Dobra, do góry, Chrisu. A i taki pomarańczowy, chociaż antenę dobrze widzę. Teraz trzeba się tu przyjrzeć. Jak tu była ścieżka, to ona powinna być gdzieś tutaj. Tu jest. Tu jest. Widać moje trzy łapy. No i co teraz zrobimy tak. Funkcję nowy A, nowy B. Funkcję go na dół, nie będziemy na darmo jeździć. Zaznaczyć A, zaznaczyć. Monitor tryb nocny. A, już mi niepotrzebny dzienny. Przepierniczymy ścieżkę jeszcze raz. O, jak mu tak tu zasadzę na głęboko. O. I tak będą świecić moje halogeny. Bez świateł mijania, tak zwanych krótkich. Bo pojedziemy mu tutaj. No tu jest właśnie ten łupek, o którym ja wam wspominałem, że on jest na tym polu i tu już tak właśnie też nie jest tak, jakoś się mocno nie ślizgamy. Delikatnie może sobie przybiorę tutaj na ten ślad, bo i tak będzie on szedł trochę bokiem. 8 na godzinę. On by mógł tutaj śmiało by sobie szedł C2 i nawet by tutaj nic by nie mówił.
Tu również pole jest wapń zero. Bo nie wiem, czy pamiętacie, jak to były buraki w poprzednim sezonie. I tam było wapno z cukrowni wysypane gdzieś mniej więcej w tamtym punkcie, coś pamiętam. Normalnie buraki znikły, jeszcze mi się w życiu nie wydarzyło takiej rzeczy, żeby na wapnie z cukrowni buraki zniknęły, no ale teraz mi zniknęły. Tu również będzie łupek. Tu już widać po nim, jak on podskakuje. Porusza się na łączniku. Widzicie, jak tam farbę zdarł? Jak ja miałbym go na odwrót, to on w momencie ten to jeszcze bardziej by na tą ścianę napierał. No to jest... No to było do 80 pod zwykłe cięgno, no. Mam te zwykłe cięgno, no może, ale to bym, no nie wiem, jakbym to miał zrobić, no ale dobra. Coś by może się dało wykombinować, ale nie kombinowałem nic. No i tyle wam powiem, że nic nie kombinowałem. Dobra, rozłącz Chrisu. Wjeżdżamy sobie teraz w moją tą górę. No i powiem wam, że te halogeny jak się ściemni, całkiem to będzie przyzwoicie chyba wyglądało. Dobra, na dół. O, 1-2 metra. Całkiem to będzie przyzwoicie wyglądało. 0,8. No, pojedziemy sobie tędy, zaraz wrócimy tamtędy. No, nie wiem, jakby zrobił typowy bezorkowiec, ale najprawdopodobniej i tak bym podniósł chyba talerze do góry i wał bym też podniósł do góry i starałbym się na nim jechać. Pół metra, no tu trzeba już zwolnić, bo tu ten jest łupeczek. Widzicie, jak on miał tą wieżyczkę trochę.